Siemanko, jestem Technokrata i witam Was na kanale IT Hardware w kolejnym podsumowaniu newsów z minionego tygodnia. I tak w minionym tygodniu dowiedzieliśmy się o ramach DDR5 od Cruciala, które zostały półoficjalnie zaprezentowane. Widzimy je na zdjęciach. Niestety ciągle nie znamy ceny, ale znamy parametry techniczne i o tym sobie porozmawiamy. Porozmawiamy sobie też o parametrach technicznych najnowszych procesorów Intel generacji 12, które nadchodzą, a które zobaczymy prawdopodobnie pod koniec tego roku, a zobaczyliśmy w tym tygodniu ich, no powiedzmy, dokładną specyfikację. O specyfikacji też kart graficznych Radeon z rodziny Navi 30, czyli nadchodzącej kolejnej generacji kart graficznych od AMD RDNA 3, które ma być aż trzykrotnie wydajniejsze niż obecne teraz na rynku RDNA 2. I pozostając w temacie kart graficznych, karty graficzne od Intela również nadchodzą wielkimi krokami i być może zobaczymy je już w tym roku. Kilka słów też o nich, a jeszcze szybciej zobaczymy FidelityFX Super Resolution, czyli odpowiedź AMD na technologię DLSS od Nvidia, która ma już nadejść w przyszłym miesiącu. O tym i wielu innych rzeczach, jak choćby procesor w 2 nanometrach od IBM w dzisiejszym odcinku, więc zapraszam do oglądania. No i oczywiście pamiętajcie, żeby zostawić suba pod filmem. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie subskrybuje, zostawcie subskrypcję, na pewno się nie zawiedziecie. Coraz więcej, coraz ciekawszych filmów na pewno na tym kanale będzie się znajdować. A teraz już zapraszam do oglądania. Zacznijmy od DDR5, które pokazał Crucial i są to zarówno ramy UDIMM, jak i SODIMM, czyli krótkie do laptopów i długie do komputerów stacjonarnych w technologii DDR5. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie wie, DDR5 nadejdą w drugiej połowie tego roku, prawdopodobnie wraz z premierą 12 generacji procesorów Intela. Ich bazowe taktowanie to 4800 MHz przy napięciu 1,1 V i opóźnieniach CL40. Będą się wyróżniać też tym, że układ zarządzania napięciami na pamięciach RAM został przeniesiony z płyty głównej bezpośrednio na moduł pamięci. Wcześniej to płyta główna była odpowiedzialna za zarządzanie napięciami takich DDR. Teraz to pamięci same w sobie będą te napięcia regulować i taki układ możemy zobaczyć na kościach od Cruciala. Ale to nie koniec nowości, ponieważ DDR5 standardowo już każda z tych kości będzie posiadać wbudowaną kontrolę błędów ECC, coś co wcześniej było zarezerwowane tylko dla pamięci serwerowych. Ale nie martwcie się, bo pewnie większość z Was pomyślało 4800 MHz przy opóźnieniach CL40.
To raczej słabe pamięci. No tak, szału na początek nie robią, ale oczywiście pojawią się wersje podkręcone. One niestety będą pojawiać się raczej już w roku 2022 o taktowaniu 6400 MHz, a nawet taktowaniu w okolicy 10 000 MHz. Takie taktowania mają pamięci DDR5 osiągać w przyszłości i to prawdopodobnie niedalekiej przyszłości. A ten typ pamięci będą obsługiwać procesory od AMD, Ryzeny zbudowane na podstawce AM5. Być może AMD wypuści Zen 3 Plus z kontrolą DDR5, ale o tym jeszcze nic nie wiemy, pozostaje to w sferze plotek, więc tutaj nie będziemy się w to zagłębiać. Na pewno Intel 12 generacji nadejdzie pod koniec tego roku, Alder Lake, i on będzie już wspierał oficjalnie pamięci DDR5. A pozostając w temacie Alder Lake'a, dostaliśmy jego całkiem dokładną specyfikację, o której już co nieco wcześniej wiedzieliśmy, a mianowicie to, że będzie składał się z 8 mocnych rdzeni Golden Cove oraz 8 słabych rdzeni Atom. Te mocniejsze są to rdzenie z rodziny Core, które znamy choćby ze standardowych PC-ów, a rdzenie Atom to to, co czasami mogliśmy zobaczyć w bardzo słabych laptopach, bądź też kiedyś w tabletach. No i tutaj jeszcze każdy z tych rdzeni będzie inaczej taktowany. I tak wyciek specyfikacji, jaki zobaczyliśmy w newsie w tym tygodniu, pokazywał, że bazowe taktowanie Alder Lake'a było na poziomie 1,8 GHz, a sięgało do aż 4,6 GHz w zależności od tego, z ilu rdzeni korzystał. Dla od 1 do 2 rdzeni było to 4,6 GHz, dla 3-4 rdzeni 4,4 GHz, dla 5-6 rdzeni 4,2 GHz oraz dla wszystkich 8 mocnych rdzeni były to 4 GHz. Ta specyfikacja może się jeszcze zmieniać, ponieważ jest to próbka inżynieryjna drugiej rewizji. Nie jest to jeszcze próbka kwalifikacyjna, czyli tych procesorów, które trafią do produkcji. O takich procesorach i takich próbkach będziemy słyszeć prawdopodobnie w okolicach sierpnia, września, października. Wtedy będziemy prawdopodobnie pisać Wam newsy na temat już próbek kwalifikacyjnych, czyli tego, jak finalnie Alder Lake'i będą wyglądać. Ale już teraz przejdźmy z tematu Alder Lake'ów i procesorów nowej generacji do czegoś, co możemy zobaczyć w przyszłym roku, a mianowicie nowe karty Radeon oparte o Navi serii 30, czyli RDNA 3. Karty graficzne wykonane w technologii 5 nanometrów. Tutaj AMD cały czas powtarza w swoich materiałach prasowych, w przeróżnych wywiadach, że oni dążą do poprawienia tej efektywności zarówno energetycznej, jak i termicznej. Ale Navi i RDNA 3 przyniosą nam znaczącą zmianę, jeżeli chodzi o konstrukcję rdzenia GPU, ponieważ będzie to rdzeń chipletowy. Taki jak teraz choćby możemy spotkać w procesorach Ryzen, który składa się z kilku kawałków krzemu, a każdy z tych kawałków krzemu zawiera część rdzeni całego procesora. I tak też będą budowane najnowsze karty graficzne z rodziny Radeon. Tak też ma być budowana konkurencja od Nvidia z serii RTX 4000. Prawdopodobnie tak będą się te karty nazywać. Oczywiście ani nie jesteśmy pewni co do tego, jak będą albo będą się nazywać karty Radeon, jak i również Nvidia. Natomiast z całą stanowczością możemy przypuszczać, że tak to będzie wyglądać na podstawie przecieków. I tutaj osoba odpowiedzialna za przeciek podaje, że karta graficzna na rdzeniu Navi 31, czyli najwydajniejszym rdzeniu z rodziny RDNA 3, ma oferować dwukrotnie większą ilość jednostek procesorów strumieniowych, jednostek cieniujących niż obecnie najwydajniejsze Navi 21, co ma się finalnie przełożyć na wzrost mocy o aż 300%. Więc bardzo, bardzo duży wzrost. Zobaczymy, jak to finalnie się skończy. Pamiętajcie, to na chwilę obecną są tylko przecieki, natomiast dają one nam bardzo optymistyczne spojrzenie na skok wydajności kart graficznych, ale czekamy też na karty graficzne od Intela, ponieważ ma być to pierwszy od bardzo dawna, ponieważ to nie jest pierwsza taka sytuacja w historii, gdzie dostaniemy trzech producentów kart graficznych, no ale bardzo dawno, kilkanaście lat nie mieliśmy takiej sytuacji, żeby o rynek i o portfele graczy rywalizowało aż trzech producentów kart graficznych. Teraz do tej walki ma dołączyć też Intel i to bardzo, bardzo szybko, bo mówi się, że już na targach Computex, które mają mieć miejsce 1 czerwca, mają zaprezentować oni swoje karty graficzne. Czy to prawda? Zobaczymy. Prawda jest natomiast taka, że karty te są już na ukończeniu i mieliśmy przecieki też, jeżeli chodzi o konfigurację tych kart. Najwydajniejsza z nich wyposażona w 512 jednostek EU, co przekłada się na ponad 4000 rdzeni, wyposażona w 16 GB pamięci GDDR6, ma wydajnością osiągać poziom RTX 3070, nawet 3080, więc nie będą to słabe karty, z którymi Intel wejdzie na ten rynek. Nie będzie to konkurencja w średnim segmencie, ale będzie to już konkurencja w tym wysokim segmencie, bo 3080 to bardzo wydajna karta graficzna. To nie jedyna karta, jaką Intel zaprezentuje. Tych wariantów ma być naprawdę wiele. Pozostając w temacie kart graficznych, chociaż lepiej byłoby o tym powiedzieć w momencie mówienia o kartach graficznych Radeon, tak mówię o tym teraz na podsumowanie.
Technologia DLSS, która poniekąd rewolucjonizuje korzystanie z kart o niższej wydajności nawet w najwydajniejszych tytułach i daje nam relatywnie niewielkim kosztem jakości wzrost wydajności nawet w dużo wyższych rozdzielczościach. Kto miał do czynienia z DLSS-em, ten wie, że potrafi on zdziałać cuda, zwłaszcza jeżeli połączymy go z tak wydajnymi operacjami, jakimi jest na chwilę obecną Ray Tracing. I AMD taką odpowiedź też chce przygotować. Ray Tracing jest już zaimplementowany w ich kartach graficznych, natomiast nie radzą one sobie z nim tak dobrze jak karty graficzne od Nvidia. Z kilku powodów, ale jednym z nich jest też brak optymalizacji właśnie tej wydajności, gdzie Nvidia tutaj wysuwa się ze swoim DLSS. Co prawda DLSS jest zupełnie inaczej implementowany niż Fidelity FX Super Resolution, które to jest dużo głębiej w potoku danych. Na wcześniejszym etapie zaczyna się praca nad tym obrazem, zanim on trafi do widza. DLSS jest używany poniekąd na samym końcu generowania tego obrazu i można powiedzieć, że praktycznie już gotowy, wyrenderowany obraz trafia do DLSS i tam jest on w inteligentny sposób upskalowany. Natomiast w przypadku Fidelity FX Super Resolution ma dziać się to na dużo niższym poziomie. I Fidelity FX, jak sama nazwa mówi, ma być częścią całej biblioteki Fidelity FX, jaką AMD implementuje dla swoich procesorów graficznych. Dzięki temu osiąga bardzo wiele różnych technologii, które pomagają i usprawniają cały cykl renderowania grafiki. Ale ciekawostką jest tutaj, że Fidelity FX, więc zgodność z procesorami graficznymi od AMD, czyli z Radeonami, natomiast AMD donosi, że jeżeli by chcieli, to spokojnie ta biblioteka, czyli Fidelity FX Super Resolution, mogłoby działać na kartach graficznych Nvidia. To nie oznacza, że od razu AMD tutaj udostępni tą opcję dla kart graficznych od Nvidia, bo nie sądzę, żeby tak się stało, ale jeżeli by te firmy się dogadały, to mogłoby to razem działać. No i rzekomo mamy zobaczyć już pierwszą próbkę możliwości Super Resolution w przyszłym miesiącu, chociaż AMD dokładnej daty nie podało. Do tej pory mówili, że w tym roku zobaczymy odpowiedź na DLSS, ale nigdy nie powiedzieli, w jakiej części nawet roku, a co dopiero jeżeli chodzi o konkretny miesiąc. Pozostając w temacie hardware'u, mamy tutaj ostatni hardware'owy temat, jakim jest 2-nanometrowy procesor od IBM-u. IBM pewnie większość z Was kojarzy. Na chwilę obecną jest to firma, która nie jest tak mocno obecna w naszych domach czy też w urządzeniach prywatnych, ale kiedyś był to absolutnie moloch na rynku, dominator i jedna z największych, o ile w pewnym momencie nie największa firma na rynku produkująca komputery osobiste, no i komputery w ogóle. W tym momencie zajmują się bardziej badaniami, serwerami, komputerami kwantowymi, no i opracowali technologię produkcji procesorów w litografii 2 nanometrów. Co prawda do tej litografii mam jakieś wątpliwości, a mianowicie rzućcie okiem na grafikę, którą przedstawili wraz z premierą tych procesorów. No i nie możemy tutaj nigdzie dostrzec wymiaru 2 nanometrów. Ja przyznam szczerze, jako taką wiedzę o litografii posiadam z racji ukończonych przeze mnie studiów, nawet samą litografią na takich studiach się zajmowałem, nie tylko teoretycznie, ale też praktycznie. No i zastanawia mnie, gdzie producenci procesorów mierzą tą długość, ten wymiar, który określa rozmiar litografii. Bo jak wiecie, mamy w tym momencie nadchodzące 10 nanometrów Superfin od Intela, 7,5 nanometrów od TSMC, 2 nanometry od IBM, ale musicie zrozumieć, że każda z tych liczb nie jest ze sobą skorelowana. Każdy z tych producentów, które tworzy chipy, inaczej mierzy tą wartość, stąd nie jest to wartość uniwersalna i dużo osób porównujące ze sobą choćby procesory, czy też proces AMD, bardziej TSMC z procesem Intela porównuje to 1 do 1 i jest to absolutnie błędne z tego względu, że każdy z tych producentów inaczej mierzy rozmiar swojego procesu. Oczywiście one są mniej więcej w tych samych rozmiarach, tam rzędu nanometra, dwóch, trzech różnicy, natomiast ta wartość, która świadczy o wielkości procesu, choćby 7 nanometrów, 4 nanometry od 5 nanometrów, przepraszam, od TSMC, czy teraz 2 nanometry od IBM, pozostaje dla mnie wartością nieznaną. Nie wiem, w którym miejscu producenci to mierzą i na tym obrazku pokazanym przez IBM tego nie widzimy. Natomiast na pewno jest to jeden z najniższych procesów technologicznych, ale z pewnością też nawet najniższy obecny na rynku. No i tutaj IBM chwali się, że taki proces technologiczny mógłby wydłużyć życie naszych smartfonów aż do 4 dni. Jeżeli teraz ładujemy codziennie smartfona, to byłoby to co 4 dni o tyle niższe jest zużycie energii. Oczywiście oni takie zużycie energii widzą też w ogromnych centrach danych, które to zużywają 1% całej energii na świecie. Oczywiście o szczegółach możecie przeczytać w naszym artykule. Natomiast no tutaj IBM opracował tą technologię i nią się chwali, ale warto zaznaczyć, że na chwilę obecną do produkcji seryjnej wdraża dopiero swoją technologię 7 nanometrów do swoich serwerów Power System. Ja trzymam kciuki, żeby IBM tą fajną technologię wdrożył w urządzeniach komercyjnych dla każdego z nas, każdego konsumenta, żebyśmy mogli tą technologię mieć u siebie, bo im więcej takich przełomowych technologii do naszego prywatnego życia trafia, tym fajniej i ciekawiej dla nas. Oczywiście takie technologie, które nie trafiają do nas bezpośrednio, tylko jakoś pośrednio poprzez centra danych, też wpływają na nasze życie, ale fajnie byłoby mieć możliwość zakupu smartfona z takim super energooszczędnym procesorem. A Wam już za dzisiaj bardzo dziękuję. Nie zapomnijcie zostawić suba. Jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, zostawcie subskrypcję pod tym filmem. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy wytrzymali do końca i widzimy się w kolejnych filmach, które już wkrótce na tym kanale. Miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia. Cześć!